Siemano widzowie, dzisiaj mam specjalnego gościa. Przywitaj się.
Siemano, widzowie. Ja jestem jego kolegą i też mam swój kanał na YouTubie.
Tak.
Ale polecam subskrybować kanał Boksera.
Dzięki, dzięki. Twój też polecam ogólnie, ale tak. Na początek kolega
Żeby nie było, ja nie jestem taki słaby, tylko po prostu dopiero mam tutaj pierwsze minuty gry.
kita sobie odbierz, tak powiem.
No właśnie wiem. Miałem robić.
Dobra, ja ci dam 3 klucze.
W sumie nie, krecik. Krecika tutaj.
Nie, nie, akurat już minął.
Nie ma tutaj. Nie ma tutaj krecika.
No, masz 3 klucze. Ogólnie dzisiaj będziemy otwierać klucze. Miałem 13, 3 dałem koledze. I otwieramy. Tylko sobie ustawię, żeby było ładnie widać. Dobra.
Yo, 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 widzisz mój drip, bratku.
No właśnie widzę te Nike. Co ci wypadło? Mów.
Człowieku, Pro Max.
Dobra, co ci wypadło?
Uwaga, co ja dropnę? No chyba perełki.
Ja perła, totem, legendarny klucz, sztabka nederytu, kolejny legendarny klucz, kolejny totem, kolejny legendarny klucz.
Ja mam złote jabłko, złote jabłko i jedno. Proszę, proszę, proszę. Dobra, jest chyba totem albo klucz. Klucz.
No i...
Legendarny klucz, mordo.
Poczekaj, poczekaj, nie otwieraj.
Ej, smutne.
Ja dostałem 2 enderperły. Mam 4 legendarne klucze. To dawaj, otwieraj, co ci wypadnie.
Dobra, ja za animacją. Koł? Nie mam niby klucz. To jest jaki? No to jest legendarna. A ja mam klucz legendarny.
Ej, mi też się zepsuło. O nie, zepsuły nam się klucze. No i znowu.
Czemu?
A i ogólnie chciałem przypomnieć, że tutaj też będzie trwał konkurs. Subik, subik, like. No i oczywiście trzeba obejrzeć do końca. Tutaj jest specjalnie dla widza totemik. Tutaj trzymam. O, tutaj jest totemik dla widza. W komentarzu trzeba napisać swój nick z Discorda. No i wtedy dodam.
A ja mam, jako jestem nowy, ale też mam coś. Ja mam ogólnie 2 złote jabłka.
Kurde. Dla widza.
Dla widza. Się połączę i dam.
Dobra. To poczekaj, tepnij się do mnie. Pokażę ci mój domek piękny.
No i tyle ci.
Ty, gdzie jest mała krówka? A tutaj już urosła.
Wysłałem ci, weź mnie.
Dobra, git.
Jo, ale domeczek. Co jest?
Teraz.
O.
Tutaj zaczynam dopiero.
Mogę sobie troszkę trzciny?
O, <laughs> nie możesz bez działka. No właśnie.
A jak to zrobić?
Poczekaj, chyba nie można dodać.
Możesz mi dodać? Ty masz państwo?
No, nie, to chłopie, to są działki i klany, działki i klany. Tak widzowie, działki i klany. Na V1, na pierwszym są państwa.
Jo.
Tak, Grenlandia, jesteśmy w tym. W komentarzu Discord pisz swój widzu.
No.
No i może dołączysz.
Będziecie mogli ocenić mój domek i mam Discorda domek, a więc będzie spoko.
No, to jest, mam Discorda, to jest mój nick z Minecrafta, tak, tak. A Bexer to jest ogólnie, tak, różnie. Na Discordzie i tym podobne. Tak. Na YouTubie też.
Może być tak i tak.
I tak, ile masz...
No kurde, nic nie mogę otworzyć. Możesz mi dodać do działki czy coś?
Nie da się. Nie można. I nie bulwersuj się, spokojnie.
No bo ja nic nie mogę zrobić, mordo.
Masz 2000, nie bulwersuj się. Dam ci itemy.
Dziękuję.
Masz tam żelazny set. Na razie.
No ja na razie nic nie zrobię z tym, bo ja nie mogę nic nigdzie zaglądać. Ja sobie zrobię farmę, nie wiem co jeszcze, ale obok ciebie sobie zrobię.
Chodź, chodź. No to git, koło mojej działki, co nie?
No oczywiście.
Na razie żelazny secik. Tutaj odkładam rzeczy moje.
Obok ciebie będę się czuć, że tak powiem, bezpiecznie. Pod twoją obroną.
Hehe. No fajnie.
Otworzysz mi?
O, chwila, dam ci jeszcze te. Co ty? Nie masz kilofa do tego i tym podobne. Ja ci dam. Co ty tak będziesz chodzić biednie? O, poczekaj. Muszę...
A widzowie w ogóle, wiecie, jak my się poznaliśmy? Właśnie mógłbyś powiedzieć Bexer.
A. Oczywiście w Minecrafcie.
No, bo nam ogólnie taki jeden po prostu najgłupszy gracz, Dawidek coś tam, coś tam, zabijał nas i zbombardował nam bazę, nie?
<laughs> Znaczy no...
I my nic nie mogliśmy zrobić.
Nie, to tobie, to tobie. Mi dwa razy.
Znaczy nie, chodzi mi jak coś, że mi i zbombardował mojemu koledze jeszcze i mi bazę i jakby nie mogliśmy nic zrobić, żeby wszystko zepsute.
No u nas było tak, że...
No słabo było.
O, świnki mają co jeść już. O, jest.
Nie.
Świnka ma.
Dobra, weź mnie wypuść.
Proszę bardzo.
Dam ci trochę bambusów i trzcinę.
Dobra, a ja lecę.
Trzciny na ten dobry początek. Żebyś sobie zrobił farmę, bo na razie...
Dobrze, dobrze. Ej, gdzie ty masz gdzieś dotąd działkę?
Poczekaj.
Nie. Ja muszę chyba sobie działkę kupić, chłopie.
Chodź. No musisz, musisz. Ale na razie jak nie...
Żeby coś postawić.
Ja ci mogę co najwyżej dać 10 koła.
No nie wiem, fajnie by było, jakbyś mi dał.
A działka kosztuje 30.
O, dobra, mam to już, mam to już.
Dobra.
Jestem na strefie, gdzie już działki nie ma.
To git, to co? Z widzami się za chwilę jeszcze porozmawiam. Już widzowie jestem. Tak se na chwilę pogadaliśmy na osobności i tak. I dałem mu tam rzeczy, on jest w tamtą stronę. O, gdzieś tam. Ja zrobiłem sobie taki mały port ala. Tak sobie ładnie zrobiłem, o. To sobie usunę.
Jak będę mógł, to dodam tam swoją łódkę.
No, okej. Chętnie. A nie, w sumie nie postawisz, bo jest ten.
Ale nie, bo ja mogę postawić i przypłynąć i zostawić.
Działka. A, no w sumie. To co teraz? Ja trzcinę zetnę i...
Zatrzymaj. No, płynę sobie.
O Jezus, co tak głośno?
O, siemano,
Co tak głośno? Ło.
gdzie jest miejsce dla mnie?
Ło, siema.
Dobra, tutaj niech sobie.
Dobra, dawaj.
Siemanko. Gdzie płyniemy, chłopie?
Chłopie, bokiem parkuj. O.
Dobra.
No. Ej, a teraz, czekaj. Chcę coś sprawdzić? Chodź. Chodź na chwilę, chodź na chwilę.
Ej, co jest teraz? To jest twoja łódka.
Ukradłem ci. Dobra, chodź na chwilę, pokażę ci taki trik.
Dobra, ten odcinek będzie najlepszy.
No dawaj.
Ej, ej!
Nie no, tepaj się, tepaj, tepaj, tepaj. <laughs> Kocham prankowanie takich ludzi. Jesteś zbyt naiwny.
No mordę, nie wiedziałem.
Musisz uważać na siebie.
Ja ci ufałem.
No i dobra, już spokojnie.
TP accept.
No, spokojnie. To co jest twoje, to ja ci tam wyrzucam. Kilof.
TP accept.
No.
No już kilka razy wziąłem. Nie wiem, coś mi się zepsuło najwidoczniej. Nie pchaj mnie tam, bo tam masz swoje rzeczy. O, klucz.
Yo, dałeś mi na breaker.
Nie wiem, co ja tam jeszcze twoje jest. Tam ci, masz tam. Wyrzuciłem ci wszystko. Twój klucz. Szybko weź. Dobra. Nie można być naiwnym i tyle. Znaczy, po prostu nie ufaj wszystkim.
Ufałem tobie.
Dobra, dobra.
Zepsułeś to.
Dobra, uspokój się już. Nie dygaj. Dobra, bambusy ścięte. Dobra, no to widzimy się zaraz, jak sprzedam bambusy. Jak sprzedam bambusy, no i będę już w piwnicy.
Łopaj ty dandala.
Siemanko! Specjalnie dla ciebie! Uważaj, po pierwsze. Dobra, ale bambiki leżą. Uciekaj już. Kończmy. Specjalnie dla ciebie wypłaciłem 10 koła, proszę.
Jo!
Pomagamy biednym, tak. Pomagamy bezdomnym, którzy dopiero budują swój dom. Tak, dokładnie.
Dokładnie. No zostaw.
Tak, o. Nie trafiłem, poczekaj, bo na F5 się tak nie da się grać trochę. O, dobra. Palę się. Pół, pół, pół. A, widzowie, może kiedyś zrobimy serię na przykład CraftCube czy coś na cheatach, co nie? Oczywiście na tym serwerze nie cheatujemy, ale na CraftCube czy coś już tak. No właśnie, dokładnie, dokładnie tak. Na CraftCube można cheatować, bo tam Zenciak po prostu zbanuje, a tutaj... O, typ, uciekam. O kurde. To chyba on nie jest jednak dobrze nastawiony. Siema. Tu jest jakiś typek.
Odcich. No, jak tutaj będą przekleństwa, to niestety... No.
Nie.
Weź się szybko do mnie tepnij, ja cię tepnę. Bo w działce mnie cię nie zabije. Trzeba pomagać innym. Szybko, bo cię zabiję. Tepaj. Tepaj. Mam nadzieję, że słowo zabić to nie jest takie, że... No i za późno. Walnął cię.
Raz, raz tylko. On mi napisał, to wspieraj.
Nie mów na filmie. Co to ma być?
Ale on wspieraj, wspieraj mówię.
Dobra, dobra.
Teamuje się, teamuje się. Noczy mi daje, refy. Jezu.
Serio? Bóg go nawrócił, Bóg go nawrócił. Dobra, nieważne.
Dał mi klucza.
Dobra, na razie
Do skrzynki prawdziwej.
się ponownie widzimy się ponownie, widzowie, teraz. No i tak, kończymy dach, z którym cały czas, po prostu cały czas go zostawiam, bo mi się nie chce, ale na tym odcinku go chcę skończyć. No, trochę roboty jest, bo netherytowy kilof mam nieenchantowany i jest dużo, dużo, dużo wolniejszy. To jest taki duży minus też. Więc lipa. Jak niechcący Q nacisnąłem i wrzuciłem jakiemuś NPC-towi na strefie AFK, to pewnie się ucieszył. No, ten typ, nie ja, oczywiście. No ale co no, raz się żyje, znaczy kiedyś się to zdobędzie od nowa. Nasz kolega właśnie sobie dostał itemy od tego dziwnego typa jakiegoś.
No chłopie, ja napisałem, że ja nic nie mam, to on mi pomógł, nie ja, więc zarąbiście.
Norbert Sun. No niby git. A ile masz hajsu?
Ja mam 12 koła.
No to już coraz bardziej się zbliżasz na ten.
Bo dostałem od jednego z fajniejszych graczy na tym serwerze, czyli mam Discorda, pieniądze.
Na koszt działki. No, dziękuję, dziękuję. Kłaniam się, bardzo kłaniam. Dziękuję o wspomnienie o takiej osobie. Dziękuję. <laughs> A żartowni się z nas.
Czekaj, wyłącz nagrywanie.
Musiałem zatrzymać, bo kolega miał ze mnie bekę, a u niego wszyscy śpią i nie mógł się zaśmiać. Więc no. No, widać, że ze mną to jest różnie. Że potrafię rozśmieszyć tym, czym nie miałem rozśmieszyć, więc no. Nieźle. No tak, już 3/4 skończone. A, mieczem chcę kopać. Pięknie. No tak.
Pierwsze marchewki,
No.
które urosły.
Marchewki też się dobrze sprzedają. A i ogółem coś miałem powiedzieć,
Mów, mów.
ale zapomniałem. Taki jest problem.
Aha.
No. No to...
Mua, mua, mua.
No, ty to na serio. Nieraz musisz takie rzeczy odwalić. Jak to ty. No, ja na razie nie mam nic do gadania, więc taka trochę nudna cisza. Takie
Rel.
gadanie bez powodu.
To tak.
O, poczekaj, bo ten Norbert Tun do mnie się dobija do drzwi.
Gadaj, co ci przyjdzie do głowy.
Muszę wyjść.
No bo Norbert Tung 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 Sakur ci się do drzwi dobija? Czekaj, set home. Dom został ustawiony, spawn. Ile co tworzyć? Klucz legendarny. Uwaga.
No, taka sypialnia, majster. Tutaj tak to wygląda, o.
Otwieram, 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 otwieram i to będzie chyba klata netherite'owa.
Czekaj.
Nie.
Chodź, tutaj, majster. Nie, świnka to nie.
Jest klata netherite'owa.
Coś pisze. On nie może się wydostać. Do widzenia. No chyba cię coś... Nie.
Dobra, weź mu otwórz, bo on jest...
On chce to wszystko rozwalić czołgiem.
Dobra, nieważne. Idziemy kończyć bazę. Już wróciłem już. No i co widzowie, no nie ma nic jakby... Jest nudno trochę. Nie mam nic do gadania jakby. Gdyby coś tu się działo czy coś. Po prostu nie ma o czym gadać. I tyle. A no właśnie. Widzowie, co wy chcecie, żebym jeszcze w co jeszcze grał? Ja już ułożyłem taki, znaczy wstawiłem taki odcinek, gdzie pokazywałem, jakie mam gry, w które mogę grać. No i wybierzcie w komentarzach, choć na razie to tak wprawdzie to nikt nie ogląda, bo nie mam widzów. Ale to trzeba rozkręcać biznes. No aktualnie już skończyłem robienie tej piwnicy. Zmieniam teraz na lanterny, bo są pochodnie. To brzydko wygląda. No, więc słabo. O, dobra. Ale nie, ja muszę wyłączyć, bo będę wstawiać światło. O, dobra. Teraz tak. Co jakiś bloków ileś. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 1 na 2 na 3 na 4 na 5 na 6 na 7 na 8 na 9 na 2, 20, czyli co 10. Raz, dwa, znaczy co 5. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Pyk. Dobra. No i pyk jest. I tak kolejne 5. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. No wam tego nie będę przedłużać, tylko po prostu jak skończę, to wam pokażę wynik tego. No widzowie, już skończyłem, teraz będę na górze stawiać. Tylko oczywiście muszę przez to jakby. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. No to tak po co 10 około.
Możesz przyjść do mnie zobaczyć, jak się rozwinąłem.
Zaraz przyjdę.
To gdzieś tutaj około. Jak dobrze liczę. O, to będzie powieszone.
Ej, ten typ mi zabrał te ziemniaki.
Serio?
No i nie mam, chłopie, mam troszkę mało jedzenia i nie mam jak upiec.
To dam ci jedzenie.
Czekaj, już sobie marcheweczki wżeram, ale też byś mógł przyjść.
Chwila. No raczej tak oświetlone będzie git, tak klimatycznie, <laughs> można rzec. To później wezmę, zrobię, bo teraz nie. Dobra. Ten typ znowu od nas coś chce. Ty, a to świnka jest. Ta świnka. Wchodzą tam wszędzie. Mam nadzieję, że nie chce mnie zaciukać. On tam jest u ciebie, czy co? To...
On tam jest, on sobie tutaj coś przypala.
Mam nadzieję, że mnie nie zacznie bić.
Złoto chyba. Też.
O nie, on ma czołg. Co mnie bije? A, szkielet. Co on potrzebuje od nas? A ty co tam robisz?
A zabrałem sobie jedzenie. Bo znalazłem.
Czemu ty go bijesz? Nawet nie... No nie wiem, no. Ile masz hajsu?
Nie wiem, on ma dużo.
Ale ty.
Ja mam 12 koła nadal. Jeszcze się nie rozrastam, bo nie sprzedałem tej trzciny.
A. On coś kombinuje. No to co, widzowie? Chyba na ten odcinek to już tyle. Pożegnaj się ładnie.
Nara widzy, było fajnie, mi się bardzo podobało.
No to co, widzowie? Nara, subskrybujcie, lajkujcie oba kanały. W opisie będzie nazwa kanału kolegi. No i co?
O, dziękuję bardzo.
Nara.